Kto miał najmocniejszą głowę w polskiej polityce w czasach P R L u i później? Czy może pan?
Józef Oleksy.
Józef Oleksy. A czym się to wyrażało?
Że niezależnie ile wypił alkoholu, zawsze był trzeźwy.
A ile na przykład mógł wypić?
Nieograniczoną ilość.
Butelkę, dwie butelki, trzy butelki?
Proszę pana, pamiętam nasze biesiady. E, siadaliśmy, rozmawialiśmy, to były urocze rozmowy, biesiadowaliśmy w różnych gronach. E, wszyscy mieli dobrze w czubie, oprócz e, Józia Oleksego.
Ale z czego to wynikało? Miał jakąś taką wewnętrzne, wewnętrzne właściwości, umiejętność?
To są, nie, to są predyspozycje organizmu.
A pan po ilu wysiadał y, kieliszkach?
Ja dawałem sobie nieźle radę, ale nie byłem tak mocny jak mój przyjaciel Oleksy.
A kto miał najsłabszą?
No przecież pan wie.
No proszę powiedzieć, nie mam pojęcia. Kto?
No powiedzmy, że nie tylko on, ale wymienię to nazwisko. Aleksander Kwaśniewski.
Aleksander Kwaśniewski miał najsłabszą głowę?
No, nie dawał sobie rady w takich zawodach.
No i co wtedy się działo?
Nic. Odjeżdżał do domu.
Ktoś po niego przyjeżdżał?
Zawsze, że tak powiem, tyły były za, za, zabezpieczone.